Hej, z tej strony Bachus, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A Online. Sorry, Red Dead Online, tak jest. I dzisiaj mam dla was bardzo, bardzo złą wiadomość. Jeżeli grasz w Red Dead Online, to pewnie już ją widziałeś, a jeżeli nie, to w sumie cię to nie dotyczy, bo ta wiadomość najbardziej wkurzy osoby, które wchodzą codziennie do tej gry. Bo powiedzcie mi w komentarzach, jaka jest rzecz, y, która w Red Dead Online powoduje to, że codziennie do tej gry wchodzisz. Bo ja na przykład mam coś takiego z zadaniami dnia. Nie chcę stracić serii, więc codziennie wchodzę, żeby zrobić przynajmniej jedno proste zadanie dnia, żeby po prostu nie stracić serii, dostawać cały czas zero pięćdziesiąt golda. Raz była taka akcja, że właśnie, e, zapomniało mi się i nie wszedłem w jeden dzień. I co? I co? I kurde, później przez tydzień nie grałem, bo nie miałem motywacji, żeby do tej gry wejść i po prostu cokolwiek zrobić. No i Rockstar chyba nie wie, że tak działa świat. I dużo osób tak ma, bo wiem, że nie jestem jedyną osobą, która coś takiego ma. Zgaduję, że bardzo duża część z was też coś takiego ma. Piszcie śmiało w komentarzach, nie ma czego się wstydzić, <laughs> że tak robicie. Odpalacie grę, zadanko, no i jelo, kurde. Nie ma co więcej robić w tym Red Deadzie, więc po prostu trzeba tylko tą serię podtrzymać, nie? Jedyna motywacja. Em, I dużo osób chyba tak robi właśnie, jak mówiłem. E, Rockstar chyba zdaje sobie z tego sprawę raczej, ale pewnie zauważyliście, że po prostu Rockstar wraz z dodawaniem nowych roli dodawał nowe zadania dnia dla specjalnie tych roli i po prostu później zaczął nas ograniczać. Mogliśmy robić zadania dnia, a także zadania roli. Mimo że jest ich tam chyba z piętnaście aktualnie, coś takiego. Rockstar postanowił, że nie, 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 tak być nie może. Dajemy limit i maksymalnie możemy zrobić dziewięć zadań roli jednego dnia. Mi ten system się podobał, no bo co prawda ograniczył nas Rockstar w pewien sposób, ale, y, tak czy siak więcej zadań bym nie robił, a za wykonanie dziewięciu po prostu dostawałem specjalną nagrodę w postaci, em, właśnie złota, więc super, cieszyłem się, uważałem, że Rockstar bardzo fajnie to zrobił, ale pojawił się pewien problem, bo na przykład osoby, które grają od dawna, na przykład nie wiem, ja, e, aktualnie zarabiam na zadaniach dnia mnóstwo golda, mam aktualnie tysiąc trzysta golda i jeżeli inflacja nie pójdzie jakoś kosmicznie w górę, to raczej starczy mi to do końca gry. Naprawdę, tysiąc trzysta golda raczej powinno mi starczyć, chyba że Rockstar zacznie dodawać ceny po, nie wiem, pięćset golda za coś. Słyszałem co prawda, że pojawią się domy i tam jeden będzie warty z chyba sześćset sztabek, coś takiego. E, ale to w przyszłości. Na razie mam tysiąc trzysta, jest to strasznie dużo, a zarabiam jeszcze więcej przez zadania dnia. No i właśnie pojawia się pewien problem tutaj. Problem polega na tym, e, że Rockstarowi się to nie podoba. E, Rockstar chce nam zabrać nasze złoto.
Jeżeli wejdziecie do gry, to pojawi wam się komunikat, który brzmi tak. Zmiany w wyzwaniach dnia pierwszego grudnia, czyli w dzień e, dodania nowej aktualizacji, która wprowadzi więcej le- leveli e, właściwie łowcy nagród. E, no, będą też właśnie zmiany w wyzwaniach dnia. I, jak mówiłem, pierwszego grudnia wprowadzimy zmiany w wyzwaniach dnia. Gdy gracz osiągnie serię wyzwań liczącą dwadzieścia osiem dni, będzie ona automatycznie resetowana, a gracz w momencie resetu otrzyma premię R D O, dolary i mapę skarbów. To jest żart. To jest, bym powiedział nawet, że jebany żart. No nie wiem, Rockstar, please. I wiecie co? Jak możecie sobie pomyśleć, hej, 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 jakoś nam to kurde Rockstar wynagrodzi. No to słuchajcie, za utrzymanie serii siedmiu lub więcej wyzwań dnia, yy, jeżeli teraz macie tą serię po prostu, czyli po prostu nie wiem, ja mam pięćdziesiąt chyba dni albo sześćdziesiąt aktualnie, bo miałem reset, kiedyś miałem sto coś, ale niestety kilka razy mi się to zaresetowało, a praktycznie codziennie właśnie do Red Deada wchodziłem przynajmniej na chwilę. No więc jeszcze raz, jeżeli masz jakąkolwiek serię, no to w ramach tego, że będzie reset, dostaniesz <laughs> dwieście dolarów. dwieście dolarów. <laughs> Nie mogę, no. Zestaw remediów to jest tak, to jest rzecz, którą potrzebujemy i sto sztuk amunicji wybuchowej do rewolwerów, pistoletów, karabinów powtarzalnych i karabinów. Czyli dostaniesz łącznie ile ammo? dwieście, trzysta, czterysta ammo. czterysta ammo wybuchowego. Trochę to popsuje Red Deada. <laughs> Ale come on! czterysta wybuchowego ammo i dwieście dolarów i jeszcze oczywiście remedia. Warto podkreślić, że będą remedia. To jest właśnie nagroda za to, że zepsują nam kompletnie zarabianie, e, złota w tej grze. Więc teraz kurde korzystaj, bo niedługo będzie taka akcja, że będziesz musiał po prostu robić coś takiego, że, e, robisz zadania, masz dwadzieścia, zero dwadzieścia golda, później zero trzydzieści, zero czterdzieści, zero pięćdziesiąt i kurde napierdziela wszystkie zadania. Później, e, właśnie <laughs> dostajesz mapę skarbów i jakąś tam premię dolarów, nie wiadomo jaka ona będzie, ale tak czy siak to, to nie wynagrodzi nam tego golda, bo później po dwudziestu ośmiu dniach dostaniesz ten hajs, tą mapę i będzie reset. I po tym resecie będziesz wchodził na chwilę do Red Deada yy, przez tydzień, drugi, trzeci i dopiero czwartego tygodnia będziesz napierdzielał zadanie dnia, a później dostaniesz hajs i mapę skarbów. <laughs> No nie mogę, no Rockstar. Nie wiem, co oni odwalili. Bo prawda jest taka, że motywacja wielu graczy w Red Deadzie po prostu spadnie.
W dużym stopniu. No nie oszukujmy się, większość graczy w Red Deadzie, ta gra nie jest dobra. Ta gra nie jest dobra, nie oszukujmy się. Red Dead aktualnie się, nie ma co się oszukiwać. Ludzie błagają o to, Rockstar, wprowadźcie jakieś możliwości, jeżeli chodzi o prowadzenie takiej przestępczej działalności. Mówiąc przestępcza działalność, mam na myśli napady, yy, nie wiem, pociągi, kurde, na sesji, albo sklepy, może jakaś misja specjalna, może ogólnie napad taki na bank już podczas specjalnej misji, gdzie robisz przygotowania, tak jak w G T A. Nie, Rockstar dalej robi jakieś zwalone e, właśnie aktualizacje, ale jest jakaś tam nadzieja, bo wiadomo, że na przykład D L C z przyrodnikiem, no nie oszukujmy się, nie było dobre. D L C z przyrodnikiem jest totalną klapą, ale e, ta aktualizacja wprowadziła coś bardzo ważnego, co będzie nam po prostu towarzyszyć przez większość naszej yy, przygody w Red Deadzie, czyli po prostu yy, legendarne zwierzaki. Myślę, że to jest jedyna dobra zmiana w tym yy, właśnie update'cie. Co prawda nikt ich nie usypia, nie oszukujmy się, każdy je zabija, ale jest to rzecz po prostu taka, że będziesz sobie kiedyś jechał przez mapę na koniu, patatajać będziesz sobie i po prostu spotkasz legendarnego zwierzaka, więc ta mapa będzie bogatsza, ale ale ogólnie samo D L C z przyrodnikiem było totalną klapą. Zwierzaki spoko, ale cała reszta no come on. Rockstar robi ogromną wpadkę, bo zamiast wprowadzić aktualizację, która będzie trzymać graczy, to oni wprowadzają właśnie nowe poziomy do roli, którą niewiele osób gra, nie oszukujmy się, to nie jest zbyt popularna ro-, rola, czyli łowcy nagród. Wprowadzają nowych legendarnych przestępców, których zagrasz raz pewnie, albo dwa razy i tę rolę odstawisz na półkę. A teraz po prostu motywacja graczy do tego, żeby codziennie wchodzić do tej gry, spadnie. A Rockstar nie dał nam nic w zamian. Zamiast wprowadzić właśnie, yy, normalną rolę, która będzie nas zachęcać do wchodzenia do tej gry, to oni kasują jedyny system, który nas w tej grze trzymał. Tyle. No wpiłem się, no nie oszukujmy się, bo to jest taka prawda. Ja wchodzę do tej gry, robię te zadania dnia po to, że wierzę w to, że ta gra kiedyś będzie dobra, bo teraz nie jest. A zmiana tego systemu po prostu spowoduje to, że ja codziennie do tej gry nie będę się logował. A to jest strata dla Rockstara, bo wbrew pozorom, jeżeli ja się nie loguję, dużo graczy nie będzie się logować codziennie, to Rockstar będzie tracił pieniądze. Osoby, które grały codziennie i robiły te zadania dnia, one i tak nie kupią golda w sklepie u Rockstara. Nie oszukujmy się, ale przez to, że my graliśmy, to sprawialiśmy tym to, że po prostu świat był żywy, było więcej graczy, Rockstar się właśnie chwalił, że dużo graczy w Red Deada codziennie gra A teraz będzie mniej graczy, którzy będą po prostu się logować codziennie i Rockstar będzie na tym tracił pieniądze przez to, że po prostu jeżeli yy, w jakąś grę gra mniej osób, to te osoby, które miałyby opcję, żeby po prostu płacić za złoto, nie zapłacą, dlatego że będą też mieli mniejszą motywację do tego, żeby w tą grę grać. Nie oszukujmy się, na tym właśnie to polega. Ludzie nie będą kupować złota w grze, w której jest po prostu mało graczy. Bo jeżeli jest mało graczy, to twórcy tą grą się mniej interesują. To jest system, który sam się napędza w pewien sposób, powiedzmy. Rozumiecie, o co chodzi. Dobra, tyle. Rozgadałem się, ale naprawdę jest to temat ważny, bo Rockstar psuje jedyną rzecz, która trzyma graczy w tej grze. I nie mówię to tylko ja. Sprawdziłem Reddita i tam jest jeszcze większe oburzenie niż kurde na moim Discordzie, na którego was zapraszam serdecznie. Bo jest link w opisie, a po prostu ciebie tam nie ma. Jakimś prawem. A to jest bardzo fajny Discord o Red Dead Online i ludzie tam się bardzo wczuwają w swoje postaci. To jest właśnie piękne, że w G T A tego nie ma, a w Red Deadzie no to wszyscy kurde roleplayują. Nawet na zwykłych serwerach. To jest piękne. Dobra, więc tyle. Ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć. Elo!